I wracamy do naszych pitgangów, ponieważ właśnie wydajemy Pitganga XD 140, ale Enduro. Pitgang jest to marka jakby importowana, sprowadzana przez tą samą firmę, która importuje markę MRF oraz <clears throat> Kayo. No i też chciałbym Wam go bliżej zaprezentować. Pitgang, czyli gang pitbike'owy. Jest to dirt bike'ik na kołach 14 i 17, przepraszam, i 14, więc to jest dosyć fajne. Tutaj dla udowodnienia zaraz Wam pokażę. 17, więc koła dosyć duże, zawieszenie dosyć duże, bardzo wąski. No i mamy dwa rodzaje. Enduro, czyli ma lampę, duży plusik, i też ma rozrusznik. Jest to tak naprawdę chyba jedyny w ofercie, czy to Kayo, czy MRF, czy Pitgang, tego typu pojazd z rozrusznikiem. No i tutaj właśnie 140 XD różni